W 1918 roku wybuchła w Europie epidemia grypy hiszpanki. Skąd tutaj się wzięła? Jak doszło do jej rozprzestrzenienia? Jakie były skutki? Jak próbowano ją leczyć? Oraz jakie były efekty? O tym wszystkim w najnowszym odcinku Ukrytych Historii. Dość nietypowo, bo domowo, jako że i mnie dopadła pandemia, na szczęście nie grypy hiszpanki. Zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka Ukrytych Historii. W połowie 1917 roku Stany Zjednoczone przystępują do wojny po stronie Anglii i Francji. To powoduje, że Niemcy muszą ponieść klęskę. Tak samo stało się zresztą w trakcie II wojny światowej, ale nie uprzedzajmy faktów. Razem z wojskiem amerykańskim, z amerykańskimi żołnierzami do Francji trafiają dostawy amunicji, jedzenia, sprzętu wojskowego. No i niestety trafiła także zaraza grypy hiszpanki. I to właśnie we Francji było największe skupisko, największe epicentrum grypy tutaj w Europie. Pierwsze doniesienia o nowej chorobie zostały w Polsce potraktowane dosyć łagodnie. Prasa na którejś tam szóstej, siódmej stronie z kolei informowała o zgonach w Niemczech, gdzieś w południowej Polsce, na Pomorzu, delikatnie. Przeważnie byli to młodzi ludzie między 20 a 40 rokiem życia. Nie zdawano sobie jeszcze wtedy sprawy z tego, jak śmiertelna może to być choroba i jak śmiertelna ona będzie. Bardziej umysły Polaków zaprzątnięte były wtedy końcem I wojny światowej, próbą odbudowy niepodległego państwa polskiego, pierwszymi walkami, które to państwo prowadziło na Ukrainie, później rozpoczęta wojna z bolszewicką Rosją. To były główne tematy na pierwszych stronach ówczesnych gazet. Grypą jako taką się zbytnio jeszcze nie zajmowano, ale to się dosyć szybko zmieniło. Od października 1918 roku w prasie nawet zaczęły narastać informacje, narastać nekrologii odnośnie osób, których złożyła ta tajemnicza jeszcze wtedy choroba. Jak próbowano sobie z nią radzić? Różnie, tak naprawdę nie do końca było to wiadome. Lekarze proponowali leżenie w łóżku, wypocenie się, Picie różnych naparów, herbatek ziołowych, a niektórzy nawet picie mleka. Nie wiadomo, w czym miało ono pomóc.
Hiszpanka atakowała przede wszystkim płuca, ale ostatecznie osłabiała cały organizm. Mnóstwo ofiar zmarło na skutek powikłań po grypie, a nie przez same objawy. Zainfekowany układ odpornościowy nie chronił organizmu przed kolejnymi infekcjami. Dodatkowo epidemia zbiegła się z okresem wojennym, w którym dużym problemem był głód, koszmarne warunki sanitarne i znikoma dostępność doraźnej pomocy medycznej. Choroba przebiegała w trzech falach, z czego druga była najbardziej śmiertelna. Pierwsza przebiegała w zasadzie łagodnie, przypadła na rok 1918. Trzecia fala rozprzestrzeniła się wiosną 1919 roku i była o wiele łagodniejsza niż druga.
Maseczki na twarzach, problemy w komunikacji miejskiej, zamykane teatry, kina. Tak samo próbowano sobie radzić z pandemią grypy hiszpanki, jak teraz z koronawirusem. 100 lat minęło, a metody jakby te same. W Ameryce na przykład zamykano w więzieniu osoby, które splunęły na ziemię i w ten sposób zamknięto 500 Amerykanów. W Rosji dzieci nosiły do szkoły pieprz. Jak wiadomo, pieprz wywołuje kichanie, a gdy dziecko kichało, odsyłano je do domu. Epidemia grypy hiszpanki skończyła się nagle. Tak samo nagle, jak i się zaczęła. Pomimo że minęło już 100 lat od jej zakończenia, nadal nie znamy wszystkich aspektów tej choroby. Nadal ma przed nami wiele tajemnic. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten domowy, nietypowy odcinek ukrytych historii. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i udostępnianiu filmów w mediach społecznościowych, bo filmy powstają dla Was i dzięki Wam. Do zobaczenia już za tydzień w następnym odcinku.